Wystawa nagrodzonych prac odbędzie się w Górnośląskim Centrum Kultury w Katowicach od 10 września do 10 października. Zwracają się do wszystkich miłośników sztuki z prośbą o pomoc w ufundowaniu nagród dla laureatów festiwalu.
70 spośród 1200 uczestników VII Międzynarodowego Festiwalu Rysowania odebrało dziś w Górnośląskim Centrum Kultury dyplomy i nagrody. Wśród laureatów tegorocznej edycji festiwalu są Czesi, Słowacy i Niemcy.
Jest to następny etap wielkiego Zabrzańskiego Festiwalu Rysowania. W maju rysujemy w mieście, we wrześniu podsumowujemy nasze działania właśnie w Katowicach w Górnośląskim Centrum Kultury.
Najciekawsze prace jury wybierało w kilku kategoriach wiekowych. Najmłodsi uczestnicy imprezy to 3- i 4-latki. Michał Grabowski, uczeń szkoły w Zabrzu, rysowaniem zainteresował się 3 lata temu.
Numer 1
Od tamtej pory doskonali swój warsztat pracy, a zdobyte podczas 7. Festiwalu Rysowania wyróżnienie jest dla niego ogromnym sukcesem i motywacją do
pracy.
Ta praca przez dziewczynę, która siedzi na krześle. Miałem problemy z rysowaniem jej, ponieważ ciągle się ruszała.
Czyli jest to modelka.
Tak, tak.
Od ilu lat rysujesz?
Rysuję dopiero trzeci rok.
A co najchętniej rysujesz?
Najchętniej samochody, postacie różne, wydarzenia z książek.
Zadaniem uczestników tegorocznej edycji Festiwalu Rysowania było narysowanie postaci ludzkiej z żywego modela przy użyciu dowolnych.
Rzeczowych.
Pozowało 150 uczniów z zabrzańskiej ogólnopięknych w różnych układach i leżąc.
Szkoły Sztuk Kształcących
Witold Berus podkreśla wysoki poziom prac artystów amatorów.
imprezy pomysłodawcy
Pracę wybrało doborowe jury na czele z rektorem Akademii Sztuk Pięknych Michałem Klisiem. Według mnie są to prace na jednakowym poziomie, bo trudno rozstrzygać czy porównywać pracę dwulatka z 50-letnim. Także pod względem jakby odbioru estetycznego one są wszystkie na jednym poziomie.
Festiwal Rysowania okazał się ogromnym sukcesem. Organizatorzy podkreślają niesamowitą atmosferę zabawy, jaka towarzyszy imprezie i już teraz zapewniają, że wszyscy miłośnicy rysunku spotkają.
twórczej się za rok.
Ponad 500 młodych artystów spotkało się już po raz ósmy w hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Zabrzu na Międzynarodowym Festiwalu.
Festiwalu Rysowania.
Impreza już na stałe wpisała się w zabrzański kalendarz i z roku na rok cieszy się coraz większym zainteresowaniem miłośników kreski. Wśród rysujących byli nie tylko, ale też przedstawiciele innych miast oraz goście z zagranicy.
Zabrza.
Zaczęło się dość banalnie. Zaczęło się od konkursu rysowania, którego pomysłodawcą był Witek Berus, wtedy jeszcze pracownik Szkoły Podstawowej nr 1.
I rzeczywiście była to bardzo fajna zabawa dla dzieci zabrzańskich. Wtedy młoda szkoła, bo zaledwie kilkumiesięczna Liceum Sztuk Plastycznych, bo tak właśnie pierwszy szyld jej brzmiał. Wsparła, pomogła. No i ta przyjaźń została do dnia dzisiejszego. 8 lat, coraz bardziej, coraz lepiej. No myślę, że kolejna udana impreza. Okazuje się, że dzieci się chcą bawić. Wygląda na to, że nasi przyjaciele z Barcelony chcą ją przenieść do Barcelony. Niewykluczone, że będziemy mogli rysować to samo, tylko na innym podwórku. Tak więc rzeczywiście ten banalny pomysł konkursu przerodził się w ogromny festiwal rysowania.
Na rok, bo to tak jak każda idea z roku na rok ona się rozprzestrzenia i jest coraz więcej uczestników.
Zadaniem uczestników było jednego ze 150 modeli, którzy pozowali na hali.
Też nie było.
To łatwe do wykonania, to młodzi artyści świetnie dali sobie radę.
Uważam, że takie imprezy są dobre, ponieważ wszystkich zjednaczają w rysowaniu i jakoś tak, nie wiem, <laughs> reklamują może sztukę, bo teraz ludzie raczej nie zważają na to uwagi.
Który, Małgosiu, bierzesz udział w festiwalu?
Chyba piąty albo szósty już.
Podoba Ci się ta inicjatywa?
Jasne, pięknie. Zawsze przyjeżdżam tutaj. Super jest. To jest raczej przyjemność i bardzo lubię rysować tego.
Oceniane przez międzynarodowe jury pod przewodnictwem rektora Akademii Sztuk Pięknych w Katowicach, profesora Mariana Klisia.
Prace będą
70 najlepszych rysunków w 7 kategoriach wiekowych będzie tradycyjnie pokazanych na wernisażu w Górnośląskim Centrum Kultury w Katowicach.
września.
Prace laureatów zostaną też wydrukowane w festiwalowym katalogu. Na scenie w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji zagrał zespół jazzowy Grawitacja oraz zespół muzyki.
Dawnej, ale
Organizatorami imprezy są Urząd Miejski w Zabrzu, Ogólnokształcąca Szkoła Sztuk Pięknych w Zabrzu-Kończycach, Akademia Sztuk Pięknych w Katowicach, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji, Śląskie Centrum Kultury w Katowicach.
Górnośląskiej.